No siemanko, mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną serię nowych ćwiczeń. Myślę, że nie zaskoczę Was tym, że będą to zupełnie inne ćwiczenia niż do tej pory, a więc zaczynamy. Do pierwszego ćwiczenia będziemy potrzebowali na razie dwa krzesła i sznurek. Te dwa krzesła postawimy sobie naprzeciwko siebie. A sznurkiem łączymy te dwa krzesła w taki sposób. I teraz do pierwszej części tego ćwiczenia musimy nauczyć się przechodzić pod sznurkiem, tak żeby nie dotykać swoim ciałem tego sznurka. A do drugiej części tego ćwiczenia musimy umieć przeskoczyć ten sznurek w taki sposób, żeby nie dotykać go nogami. I popróbujemy sobie parę razy. No i uwaga, gotowi na część drugą ćwiczenia. Bierzemy sobie oczywiście łyżkę i piłkę i próbujemy sobie utrzymać równowagę, trzymając piłkę na łyżce, łyżkę w ręku i robić dokładnie to samo, co w pierwszej części tego ćwiczenia, czyli najpierw przechodzimy pod, a potem skaczemy nad sznurkiem. I próbujemy zrobić to 10 razy tak, żeby piłka nie spadła z łyżki. Do drugiego ćwiczenia będziemy potrzebowali dwie piłki tenisowe i osobę towarzyszącą. Ewa!
Siema.
Dajemy dwie piłki osobie towarzyszącej, która chcemy, żeby wyciągnęła ręce w naszą stronę. I teraz tak, szykujemy się, bo osoba towarzysząca będzie upuszczała piłki jedna po drugiej, a my musimy złapać je, zanim upadną na ziemię. Dobra, i teraz spróbujemy zamienić się rolami i wypuszczać piłki osobie towarzyszącej.
Dobra, i teraz druga część tego ćwiczenia dla utrudnienia. Osoba towarzysząca łapie piłki znowu. I teraz, żeby utrudnić sobie łapanie piłek, musimy mieć ręce za plecami i zanim wyciągniemy ręce do złapania piłki, musimy zrobić ten ruch zza pleców. Dobra, starczy. Wymieniamy się teraz w drugą stronę. Dobra, i teraz ostatnia najtrudniejsza część tego ćwiczenia. Robimy dokładnie to samo, czyli ręce za plecami i musimy złapać każdą piłkę dwoma rękoma. Nie możemy łapać jej tylko jedną ręką. Dobra, zmiana osoby. No i wielka piona. No i mam nadzieję, że się podobało, że się trochę poruszaliśmy i przede wszystkim dobrze się bawiliśmy. No i do zobaczenia następnym razem.